Dzień dobry, cześć, cześć. Vege Thermomix, Ewa Brzoza. Witam Was serdecznie. Mamy czas karnawału i jak widzicie tutaj pewnie już na ekranie, dzisiaj przygotujemy sobie pączki. Pokazywałam Wam przepis na pączki z batatów, wegańskie pączki są rewelacyjne, bardzo je polecam. Znajdziecie przepis na cookidoo kropka p l. No a te tradycyjne pączki też ym, tam znajdziecie przepis, czyli na platformie Cookidoo. Ja już wyszukałam przepis. Daję rozpocznij gotowanie. siedemdziesiąt gramów cukru. Mhm. pięćdziesiąt gramów świeżych drożdży pokruszonych. dwieście gramów mleka. Ja już mam wszystko odważone. Cztery żółtka. Jeszcze zgarnę łyżeczką. osiemdziesiąt gramów masła pokrojonego na kawałki. Jeszcze porozdzielam. I założyć miarkę na pokrywę. Jeszcze ten cukier zgarnę. I trochę żółtka, bo mi zostało. I zakładam pokrywę i miarkę. Daję dalej. Minuta trzydzieści, trzydzieści siedem stopni. Będzie to się delikatnie podgrzewać. I obroty pięć. Widzimy się za półtorej minuty. I klikam dalej. Dodać pół kilo mąki pszennej. Tutaj już trzeba sypać uważnie, żeby nam się nie przesypało. Jeśli chodzi o chleb, o bułki, o pieczenie, wyrabianie ciasta, o jakieś ciasta, gdzie są przepisy z mąką, jajkami i mlekiem, no to warto już tutaj trzymać się receptur. Troszeczkę odłożę, bo za dużo. Mhm. I klikam dalej. Jedną szczyptę soli.
Założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. I mamy dwie minuty wyrabiania ciasta. Taki kłosek na ekranie oznacza, że jest to specjalny tryb do wyrabiania ciasta. Ciasto na pizzę, na mm, jakieś ciasta kruche, na chleb. Świetny patent, że tak powiem, świetny program. Bardzo go polecam do wyrabiania wszelkiego rodzaju ciast. I widzimy się za dwie minuty. I Thermomix skończył pracę, klikam dalej. Dwie łyżki spirytusu re-, rektyfikowanego dziewięćdziesiąt sześć procent. Pączki ze spirytusem są dużo lepsze. I założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. I ponownie wyrabiamy tym razem minutę. I idziemy dalej. Ciasto przełożyć do dużej miski. Ja już mam taką miskę naszykowaną specjalną na ciasta, na chleb. Zaraz przełożę ciasto. I przykryć ściereczką kuchenną, odstawić w ciepłe miejsce do wyrośnięcia, aż podwoi swoją objętość. Około pół godziny. Zobaczcie, jak to ciasto fajnie wygląda. I tutaj to, co jest nowością od jakiegoś czasu, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, to mamy filmiki, możemy kliknąć sobie play i tu jest pokazane, jak rozwałkować, jak wykrawać te ciasta. Jest to naprawdę bardzo fajna sprawa. Do zobaczenia za pół godziny. Ciasto nam pięknie wyrosło, spójrzcie. Daję znów przepis. Blat opruszyć mąką, rozwałkować na nim ciasto na grubość jednego centymetra. Szklanką lub foremką, ja mam taką szklankę do wycinania ciastek o średnicy około sześciu centymetrów, wyciąć w cieście krążki i ponownie odstawić w ciepłe miejsce do wyrośnięcia na około dziesięć minut. I potem rozgrzać olej. Pączki smażyć na gorącym oleju, aż się zarumienią, następnie odwrócić na drugą stronę i smażyć na złocisto-brązowy kolor. Zabieram się do pracy, będę rozwałkowywać ciasto i pewnie już Wam pokażę efekt końcowy, czyli pyszne pączki. Szkoda, że tego nie spróbujecie, ale mam nadzieję, że zrobicie sobie sami to ciasto. Do zobaczenia, pa!